Będziemy dorabiać dodatkowy wyłącznik, właściwie przełącznik sieć zasilania awaryjne, który będziemy chcieli umieścić tutaj gdzieś w tej skrzynce. Miejsca mamy mało, prawdopodobnie niektóre obwody będziemy musieli poprzerabiać, więc muszę sprawdzić, co się uda z tym zrobić. Spróbujemy delikatnie poprzesuwać. Może się, no a o, nie uda się nam to. To się nam nie uda. Nie obejdzie się prawdopodobnie bez wyłączenia zasilania głównego. Założony tutaj mamy licznik do, do przetwornicy, więc spróbujemy uwolnić go. Być może przesuniemy, o, być może zobaczymy, jak długie mamy przewody tutaj. O, jest dobrze, więc on prawdopodobnie będzie mógł być przeniesiony bez szkody w inne miejsce. Natomiast, żeby zmieścić to, to albo się musimy rozepchać w jedną stronę, albo ścieśnić wszystko. Przewody są na sztywno, bo jest to... No, lecą nam tutaj drobne rzeczy, bałagan mamy montażowy w tej chwili wszędzie. To wszystko jest zrobione sztywnym drutem i to grubym, bo tu widzę, doprowadzenia są porobione czwórką. Chyba się nie obejdzie bez, bez częściowego demontażu. Wyłącznik główny to nam nic nie da, jeśli go wyłączymy. Idę wyłączyć zasilanie główne, ponieważ niestety no muszę to poprzesuwać. Boję się, że będę miał bardzo ciemno i może mogę mieć problemy z tym, no ale jak nie spróbuję, to się nie przekonam. Wyłączone dla świętego spokoju. Sprawdźmy jeszcze, aczkolwiek nie powinno być żadnych niespodzianek. Miejsce jest uwolnione. Mamy już światełko, więc możemy pomału się tutaj pakować z tymi naszymi historiami. Tak. Ten licznik jeszcze raz zobaczmy, czy nam tutaj to wejdzie wszystko. No tak, na styk. Na styk nam wejdzie wszystko. Więc licznik od zasilania awaryjnego spróbuję wcisnąć tutaj blisko tego zabezpieczenia.
Myślę, że to się nam uda bez problemu, bo mamy to na, na luźnych kabelkach. To przesuniemy tylko spinkę, żeby się nam to nie wypięło. O, i to już jest bezpieczne. Ułożymy kable. Chodźcie tutaj. Druciki nasze, troszkę go tu jest w nadmiarze, ale lepiej, o, lepiej, żeby zostało, jak ma braknąć. Przynajmniej tutaj w tym przypadku. Ten rozłącznik. I nim się zajmiemy kolejny, kolejnym razem. No, chodź tutaj. Tak, będziesz tutaj jak, jak stąd. Mam nadzieję, że maskownica się obejmie. Tak. Grubsza tutaj tylko przymiarkę zrobimy. Tu się to namieści wszystko. No będzie dobrze. I wypełnimy, wypełnimy do końca tą tablicę. A tego się nie spodziewałem. Tutaj wszystkie obwody są zabezpieczone pojedynczymi bezpiecznikami. Jakieś resztki nam tu zostały? No lepiej, żeby się nie plątały nam resztki drutów po, po tablicy rozdzielczej. To by było na razie. Gotowa tablica rozdzielcza z przełącznikami na zasilenie awaryjne. Na dole mamy cztery sztuki. U góry się nam udało wcisnąć jeszcze jedną. I w tej chwili praktycznie cała skrzynka jest zajęta. Zaznaczone jest kolorami, w jakim położeniu jest co. Opisane są pomieszczenia, do których więc tutaj mamy gniazda w pomieszczeniu gospodarczym i w kilku innych. U góry mamy oświetlenie. Opisówka jest zrobiona. Także wystarczy teraz tylko przy włączonej przetwornicy przełączać w dolną pozycję. Tutaj jest zaznaczone zielonym kolorem. No tak to wygląda w tym momencie. U góry jest jeszcze licznik dołożony, także przy włączonym zasilaniu awaryjnym pokazuje nam właściwie, ile żeśmy zarobili na tym interesie.